Chciałbym pokazać, jak można zagospodarować nasz dworzec. Przed wejściem są miejsca dla rowerów po obu stronach. Od razu po wejściu mamy rozplanowanie dworca, jak on wygląda. I alfabetem Braille'a tak samo opisane wszystko w różnych kolorach. To bardziej dla osób niewidomych. <clears throat> Następnie można wykupić bilet w takiej kasie samoobsługowej. To w tym momencie, jeżeli kasy są pozamykane. Po, tutaj mamy kasy biletowe. Ja pokazuję ten dworzec, bo on ma podobne rozplanowanie do szczecińskiego naszego dworca i można wiele elementów zastosować. Te zejścia u nas na dworcu są podobne, ale dosyć ubogie w porównaniu z tymi tutaj. I dworzec, dworzec wygląda podobnie po prostu. Wejdę jeszcze do środka, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Prawda, modernizacja naszego dworca kosztowałaby dużo, ale no warto. Tym bardziej, że te rozwiązanie, co zastosowano tutaj, jest jak najbardziej przyjazne dla ludzi. Tym bardziej, że u nas zimy są dość srogie. Hej!
Na każdym zejściu są schody elektryczne. Włączają się w momencie, kiedy się podejdzie do nich, czyli oszczędzają prąd, prawda? Także tutaj z tym nie byłoby, tak mi się wydaje, problemu. Podobne do terminalu. Podobny dworzec jest do terminalu tam, gdzie się wylatuje, tak? Czyli samolotowego. A no jest dość ciekawy. Tutaj elektryczne tablice z informacjami. Obiekt jest całodobowo monitorowany. Aha, tutaj dodatkowo winda dla osób niepełnosprawnych. No tutaj już po tej stronie mamy schody, ale zejście na peron jest po obu stronach. Tak, czyli elektryczne no oraz normalne. No i tutaj jest podobnie, tak, z tym podejściem. U nas są bardzo srogie zimy, a pasażerowie muszą czekać dość często na, na opóźniające się pociągi, więc takie rozwiązanie dla naszego dworca szczecińskiego uważam e, jak najbardziej za odpowiednie. A czy władze zrobią coś w tym kierunku, żeby zmienić nas, nasz dworzec, to już w ich interesie. No i mamy dodatkowo siłownię na dworcu, słuchajcie. A czy bardziej fitness? On jest dzisiaj zamknięty, ale to jest u góry. No, dworzec w ten sposób też część zarabia na siebie, tak? Bo udziela miejsca u góry innym organizacjom, tak? W tym wypadku. Czyli doskonale rozplanowany jest. Dziękuję za oglądnięcie filmu i do następnego razu. Do widzenia.
Aha, i jeszcze tutaj mamy od razu bezpośrednio wyjście na postój taksówek z dworca. Hej. Czyli to nie koniec. I wychodzę z dworca sobie bezpośrednio na postój taksówek, po żadnych schodach, po których mogę so-, na których mogę sobie nogi połamać. Tak jak to jest u nas, tylko bezpośrednio na tym samym poziomie jest wyjście. No i mamy postój taksówek. Dworzec jest bardzo podobny do naszego. A jakże inny, prawda?